Witajcie we wtorkowy poranek. Jak każdego dnia chcę Ci powiedzieć o poranku dobrze, że jesteś. Cieszę się Twoją obecnością i chcę zaprosić Cię do modlitwy Słowem Bożym. Dzisiaj chcę zaproponować czytanie z Dziejów Apostolskich. To pierwsze czytanie z dzisiejszej liturgii, z czwartego rozdziału Dziejów Apostolskich, wersety 32-37. Fragmenty oczywiście na stronie internetowej są w linku podanym pod filmikiem, oczywiście też na karteczkach wydrukowane na stojaku. Zapraszam, spacer i może modlitwę gdzieś w ciągu dnia w kościele, jeśli masz taką możliwość. Z Dziejów Apostolskich. Jeden duch i jedno serce ożywiało wszystkich, którzy uwierzyli. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Apostołowie z wielką mocą świadczyli o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a wielka łaska spoczywała na wszystkich. Nikt z nich nie cierpiał niedostatku, bo właściciele pól albo domów sprzedawali je i przynosili pieniądze uzyskane ze sprzedaży i składali je u stóp apostołów. Każdemu zaś rozdzielano według potrzeby. A Józef, nazwany przez apostołów Barnaba, to znaczy syn pocieszenia, Lewita rodem z Cypru, sprzedał ziemię, którą posiadał, a pieniądze przyniósł i złożył u stóp apostołów. Łatwo możemy ulec takim myślom, że ponieważ to tak bezpośrednio po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, po zesłaniu Ducha Świętego, to w tej wspólnocie było znacznie łatwiej. Możemy ulec pokusie obrazu takiej sielanki, że to tak bezproblemowo im przychodziło, to, że wszystko mieli wspólne, że się dzielili, tak, że nikt nie myślał o sobie, że myśleli każdy o drugim, szukali dobra drugiego. Ja myślę, moi drodzy, to owszem, działanie Bożej łaski, ale też z całą pewnością wysiłek tamtych ludzi. To nie przychodzi łatwo. Nie jest czymś łatwym bycie we wspólnocie, nie jest czymś łatwym tworzenie z drugim człowiekiem wspólnoty miłości. Dlaczego? Ano chociażby z tego prostego względu, że my tak bardzo się różnimy i czasami te różnice naszych charakterów powodują, że nawet, a może tym bardziej, kiedy ktoś jest mi bliski, to gdzieś tam jakieś trudności, tak? Bo gdzieś tam coś denerwuje, bo gdzieś coś drażni, tak? Jakaś cecha, jakiś sposób myślenia, jakieś zachowanie, a więc Jestem przekonany, owszem, to był początek, to był jakiś entuzjazm, to była jakaś euforia wiary, to była też szczególne działanie Bożej łaski, owszem, ale z całą pewnością również wysiłek tych ludzi, by tworzyć taką wspólnotę. I dzisiaj gdzieś przede wszystkim na to chcę zwrócić Twoją uwagę, aby to czytanie, to zasłuchanie się w Słowo Boże dotknęło przestrzeni naszego, mojego i Twojego funkcjonowania między ludźmi, w naszych wspólnotach. I tu w rozumieniu wspólnoty rodziny i Kościoła, moi drodzy, tym, co jednoczy wspólnotę, jak widzimy, jest Boży Duch, jest Duch Święty. A więc tutaj szczególnie mam na myśli te wspólnoty rodzinne, które tworzymy. Może warto gdzieś na modlitwie i do tego jakoś zapraszam i siebie, i ciebie, pomyśleć, na ile i w jaki sposób my dopuszczamy Bożego Ducha do przestrzeni naszych rodzin, zarówno w przestrzeni modlitwy osobistej, zawierzając Panu Bogu wzajemne relacje, zawierzając Panu Bogu nasze rodziny. Tak? Może nawet tu na pewno się modlicie, jeżeli są jakieś trudności, tak? Prosimy, Panie Boże, przywróć zdrowie mojemu dziecku i tak dalej. Ale modlitwa za wzajemne relacje, zawierzanie Bogu wzajemnych relacji, wołanie Boże, udziel swojego ducha, ducha miłości, byśmy się bardziej kochali. Może właśnie taka modlitwa, do takiej modlitwy chcę Cię dzisiaj zachęcić. A może troszeczkę więcej modlitwy wspólnej. Może przynajmniej trochę, może od czasu do czasu, bo choć to tak proste z jednej strony, a jednocześnie czasami tak trudne w realizacji. Częściej wspólnie się pomodlić, jako mąż i żona, jako rodzic i dzieci. Uwierzyć, że Boży Duch jest tym, który jednoczy, który buduje wspólnotę, który łączy ludzi ze sobą pomimo tych różnic. Modlitwa, z drugiej strony właśnie nasze codzienne zapieranie się własnego egoizmu. Słyszeliśmy, że nikt z nich nie cierpiał niedostatku, a więc musiała tam być jakaś ogromna otwartość na drugiego, jakaś ogromna empatia, jakieś ogromne zainteresowanie wzajemne. I tu też gdzieś przestrzeń do refleksji, do zastanowienia się, jak wygląda nasze wzajemne zainteresowanie się sobą w naszych rodzinach. Czy te pytania, co słychać, jak minął dzień, co się wydarzyło w pracy, co się wydarzyło w szkole, czy tylko jakaś proforma, żeby uspokoić nasze sumienie? Czy my właśnie potrafimy dać tej drugiej osobie te kilka, kilkanaście minut, by być w sposób żywy, zainteresowany tym, co faktycznie się wydarzyło w ciągu minionego dnia w jego życiu.
Też nie zawsze łatwe. Choć może to jest kwestia kilku, kilkunastu minut. Ale właśnie żywe zainteresowanie drugą osobą. I też, moi drodzy, myślę, że szczególnie w tych czasach, kiedy nasza obecność w Kościele była gdzieś nieco ograniczona, to jakaś przestrzeń do takiego jeszcze mocniejszego zapragnienia właśnie takiej wspólnoty Kościoła, gdzie człowiek chce być dla człowieka, byśmy jeszcze bardziej razem wspólnie poczuli taką odpowiedzialność. Ja gdzieś medytując nad tym Bożym Słowem już dzisiejszego poranka, odczułam jeszcze głębsze pragnienie, pragnienie podsycone Bożym Słowem, by jeszcze mocniej, z jeszcze większą miłością budować wspólnotę, by czasami nawet małymi rzeczami, a czasami większymi, ale móc dawać jak najwięcej siebie we wspólnocie. A przede wszystkim chcielibyśmy być ludźmi ukierunkowanymi na dobro. To nazywam ludźmi dobrej woli, którzy chcą dobra, którzy chcą być sobie nawzajem życzliwi, którzy nie chcą, by wzajemne relacje były gdzieś podsycone jakąś nieufnością. Tak? Ale właśnie życzliwość sobie wzajemna, ukierunkowanie na wzajemne dobro. Życzę Ci dobrej, Bożej, owocnej modlitwy. Niech Pan Ci błogosławi. Dobrego, Bożego dnia Ci życzę.